Szanowni Państwo, ja może mniej dynamicznie niż kolega na scenie, bardziej statycznie, ale postaram się dość krótko, zwięźle przedstawić Państwu <clears throat> tragiczne wydarzenia, które miały miejsce na terenie powiatu lubaczowskiego 85 lat temu. W wyniku agresji Niemiec i Związku Sowieckiego na Polskę we wrześniu 1939 roku nastąpił upadek państwa polskiego. Jesienią tego roku, po wytyczeniu granicy niemiecko-sowieckiej w terenie, powiat lubaczowski został podzielony między dwóch okupantów. Część północno-zachodnia, między innymi z Cieszanowem, Dzikowem Starym, Narolem i Płazowem, przypadła Niemcom, natomiast część południowo-wschodnia, między innymi z Horyńcem, Lubaczowem i Oleszycami, przypadła Sowietom. 22 października 1939 roku Sowieci na okupowanym terenie przeprowadzili wybory do zgromadzeń ludowych zachodniej Białorusi i zachodniej Ukrainy, które były próbą legitymizacji aneksji ziem wschodnich II Rzeczpospolitej przez Związek Sowiecki. W dniach 1-2 listopada w tym samym roku Prezydium Rady Najwyższej Związku Sowieckiego inkorporowało okupowany obszar do sowieckiego państwa. Południowo-wschodnia część przedwojennego powiatu lubaczowskiego wraz z włączoną do niego prawobrzeżną częścią powiatu jarosławskiego weszły w skład obwodu lwowskiego, czyli Lwowskiej Oblasti. Mieszkańcom zagarniętych ziem przymusowo nadano obywatelstwo sowieckie. 17 stycznia 1940 roku zlikwidowano powiaty i wprowadzono rejony, po rosyjsku rajony. Na terenie zreorganizowanego powiatu lubaczowskiego utworzono ich cztery: w Lubaczowie, Horyńcu, Sieniawie i Laszkach. Życie codzienne pod okupacją sowiecką było niezwykle ciężkie. Brakowało żywności, odzieży, lekarstw. Na bazie dużych majątków ziemskich Sowieci zaczęli tworzyć kołchozy. Okupant wprowadził własną administrację, walutę i szkolnictwo. Dokonał przymusowej paszportyzacji. Rozpoczął także pobór do Armii Czerwonej. Jedną z największych tragedii, której doświadczyli obywatele polscy pod okupacją sowiecką, były deportacje. Pierwsza z nich miała miejsce 10 lutego 1940 roku.
Do domów osób wyznaczonych do wywózki wkroczyli funkcjonariusze NKWD, często w towarzystwie miejscowych milicjantów. Przymuszali domowników do pospiesznego spakowania się i szybkiego opuszczania gospodarstw. Następnie przewożono ich saniami do miejsc koncentracji, a potem na stację kolejową w Lubaczowie. Tam byli ładowani do bydlęcych wagonów, nieogrzewanych i nieprzystosowanych do przewozu ludzi. W każdym z nich umieszczano po kilka rodzin. Wewnątrz znajdowały się podwójne prycze, żelazny piecyk i wycięta dziura w podłodze do załatwiania potrzeb fizjologicznych. W takich warunkach nieszczęśnicy rozpoczywali długą i tragiczną podróż w głąb Związku Sowieckiego. Antoni Cencora z Dachnowa tak wspominał pierwsze godziny gehenny, na którą został skazany ze swoją rodziną i pozostałymi wysiedleńcami. <clears throat> Był to kryty wagon, na środku stał żelazny piecyk i kupka węgla, a zaraz obok niego wyrżnięta dziura w podłodze stanowiąca ustęp dla tych nieszczęsnych pasażerów. I w takich wagonach, w których temperatura była równa jak na polu, wieźli nas te złoczyńce tysiące kilometrów. Do wieczora wagon był zapełniony. Znajdowało się 6 rodzin, razem 30 osób oraz różne potrzebne rzeczy, które można było z domu zabrać. Więc wagon był zapełniony po brzegi. Mróz był siarczysty do 25 stopni poniżej zera. Kobiety znajdujące się w wagonie pozawijały głowy i płakały. 11 lutego, po kilkunastu godzinach postoju na stacji kolejowej w Lubaczowie, transport ruszył. Tak zapamiętał ten moment wspomniany Antoni Cencora. Gdy słońce zachodziło, pociąg o dwóch parowozach ruszył z miejsca i wówczas we wszystkich wagonach powstał płacz i lament, wniebogłosy, a także śpiew pieśni religijnych i rozpaczliwe modły do Boga o powrót do straconej ojczyzny. Ale pociąg na to nie reagował, lecz pędził w nieznanym kierunku. Podczas postoju w dużych miastach uzupełniono wodę i węgiel na opał oraz dostarczano deportowanym niewielkie ilości pożywienia i wrzątek, tzw. kipiatok. We Lwowie wysiedleńcy musieli przemieścić się do innego pociągu ustawionego na szerokim torze. Wówczas to kilku z nich udało się uciec. Podróż koleją w fatalnych warunkach trwała ponad 20 dni. Zmarłych z zimna i głodu układano w pobliżu torów i tak pozostawiano.
Na początku marca 1940 roku transport z deportowanymi dojechał do Omska w zachodniej części Syberii. Stamtąd zesłańcy zostali skierowani do rejonu Tarskiego w obwodzie omskim i rozmieszczeni w specjalnych osiedlach, w tym m.in. w osadzie Biały Jar nad rzeką Irtysz. Zmuszono ich do pracy głównie przy wyrębie lasu, transporcie drewna do miejsc składowania, przecieraniu go w tartakach i korowaniu. Trudy codziennego życia deportowanych tak opisywał Antoni Cencora. W dni robocze nikomu nie wolno było bezczynnie siedzieć w baraku. Każdy mężczyzna i kobieta obowiązkowo musieli pracować tam, gdzie komendant go skieruje. Praca dla wszystkich jest przy wyrębie drzewa materiałowego i opałowego. Dla każdego robotnika jest wyznaczona norma dzienna, a kto normy nie wykona, będzie mu obniżona porcja chleba i innych produktów żywnościowych. Do pracy są zobowiązani mężczyźni i kobiety od 16 do 70 roku życia, chyba że lekarz wyda zaświadczenie, że pacjent nie jest do pracy zdolny. Jak wspominał Antoni Cencora, na zebraniu, czyli mitingu, sowiecki komendant oznajmił zesłanym: przestańcie myśleć o swojej Polsce, która już nie istnieje i istnieć nie będzie. Podczas pierwszego zesłania wywieziono głównie osadników, urzędników państwowych, pracowników służby leśnej i kolei, m.in. z Czereśni, Dachnowa, z osady Hrynków, Dąbrówki, Łówczy, Młodowa, Podemszczyzny i Sieniawki. Ich majątek władze sowieckie sprzedawały, a inwentarz żywy trafił w większości do powstających kołchozów. Według niepełnych danych 10 lutego 1940 roku z 15 miejscowości rejonów Horynieckiego i Lubaczowskiego deportowano 473 osoby, 89 rodzin, w przeważającej części narodowości polskiej. Prawdopodobnie 7 osobom udało się uciec z transportu. Co najmniej 3 umarły podczas ciężkiej podróży, a 69 osób skonało na nieludzkiej ziemi. 13 kwietnia 1940 roku Sowieci przeprowadzili drugą deportację. Podczas niej wywieziono pociągami towarowymi rodziny osób uznanych za wrogów ustroju komunistycznego, w tym m.in. wojskowych, policjantów, nauczycieli, urzędników państwowych, działaczy społecznych. Rodzinom pozwolono zabrać rzeczy o wadze nieprzekraczającej 100 kg na osobę. Domy zesłanych były zajmowane przez wojskowych i urzędników sowieckich. Z rejonu lubaczowskiego deportowano wówczas 37 rodzin, około 116 osób, z Pichali, Dachnowa, Lisich Jar, Lubaczowa, Łukawca.
Nowej Grobli, Oleszyc i Oleszyc Starych, a z rejonu horynieckiego 17 rodzin, około 48 osób, z Borowej Góry, Budomierza, Brusna Nowego, Chotylubia, Horyńca, Kruszowa, Krowicy Hołodowskiej, Krowicy Samej, Polanki Horynieckiej i Załuża. Zesłańcy, wśród których przeważały kobiety, dzieci i starcy, zostali przewiezieni do obwodu aktubińskiego w Kazachstanie. Skierowano ich przede wszystkim do ciężkiej pracy w kołchozach. Trzecią falę wywózek rozpoczęto 29 czerwca 1940 roku. Objęła ona co najmniej 8 rodzin polskich z Lubaczowa i Młodowa oraz jedną żydowską z Załuża, łącznie co najmniej 31 osób, a także dwie siostry zakonne. Deportowani zostali wówczas przeważnie tak zwani bieżeńcy, czyli uchodźcy, którzy uciekając przed Niemcami we wrześniu 1939 roku znaleźli się na terenach okupowanych przez Związek Sowiecki. Trafili oni w rejon miasta Telmienka w kraju ałtajskim w południowej Syberii. Podobnie jak zesłańcy z lutego 1940 roku pracowali głównie przy wyrębie lasu. Jak wspomniał tutaj już kolega Tomasz Bereza, ta ostatnia, czwarta deportacja nie objęła obszaru powiatu lubaczowskiego, ponieważ Niemcy dokonali ataku na Związek Sowiecki i to ocaliło potencjalnych przewidzianych do deportacji mieszkańców powiatu lubaczowskiego. Spośród 668 mieszkańców powiatu lubaczowskiego wywiezionych przez Sowietów podczas trzech deportacji na nieludzkiej ziemi skonały łącznie co najmniej 83 osoby. Wśród ofiar byli mieszkańcy Dachnowa: Teodor Bosy, Maria Brzyska, Kazimierz Brzyski, Ignacy Brzyski, Jan Dopart, Anna Dzika, Mikołaj Dziki, córka Aleksandra i Rozalii Kaczor o nieustalonym imieniu, Antonina Kata, Stefan Kata, Błażej Kata, dziecko Kazimierza i Katarzyny Kierepków o nieustalonym imieniu, Stanisława Kokoszka, brat Agnieszki Kokoszki, Walenty o nieustalonym nazwisku, Agata Krupnik i jej syn Adam, Antoni Mazurek, Weronika Piechota, Stanisław Pietrasiewicz, Bronisława Polak, Eugenia Polak, Józef Polak, Agata Wójcik. Wszyscy ci nieszczęśnicy zostali wywiezieni w bydlęcych wagonach tylko dlatego, że byli Polakami.
Nie pojechali na wycieczkę, na wczasy na Syberię czy do Kazachstanu. Sowieci skazali ich na głód, na poniewierkę, na katorżniczą pracę, na zatracenie, na śmierć. Wielu z nich modliło się, by jeszcze choć raz zobaczyć ojczystą ziemię. Niestety, nie wszystkim dane było tego doczekać. Dziś winniśmy szacunek i pamięć tym wszystkim rodakom, którzy zostali deportowani na nieludzką ziemię. Przekazujmy pamięć o tych bohaterach następnym pokoleniom, by nigdy nie zginęła w mrokach zapomnienia. Dziękuję za uwagę.
Szanowni Państwo, zbliżamy się do końca dzisiejszej uroczystości. Raz jeszcze serdecznie dziękujemy za przybycie wszystkim tym, którzy są tutaj dziś z nami. Przede wszystkim Sybirakom, potomkom Sybiraków, wszystkim zaproszonym gościom, wszystkim mieszkańcom Dachnowa, gminy Cieszanów, powiatu lubaczowskiego i innych miejsc, z których przybyli do nas dzisiaj. To jest bardzo budujące, bardzo za to dziękujemy, bo zastanawialiśmy się, jaka będzie finalnie frekwencja na wydarzeniu. Staraliśmy się rozpuścić informacje na ten temat jak najszerzej. Jak widzimy, udało się. Dziękujemy Państwu bardzo za to, że byliście z nami. Szanowni Państwo, dzisiejsze wydarzenie możemy uznać za zakończone, ale tak jak powiedział przed chwilą pan Tomasz Róg, ta pamięć musi być żywa. Ta pamięć, musimy o tym pamiętać, musimy to przekazywać dalej, bo to jest w tym wszystkim najważniejsze, żeby o tym nie zapomnieć. Pamiętajmy o tym. Dziękujemy bardzo. Miłego dnia.